trzysta osób z całej Polski wyruszyło z Konina na Jasną Górę. Pielgrzymi do Częstochowy pójdą siedem dni. Codziennie będą pokonywać około trzydziestu kilometrów. Cała trasa prowadzi z Konina przez Turek, Uniejów, Zduńską Wolę, Sieradz aż do Częstochowy. To łącznie dwieście trzydzieści kilometrów.
Tak, pielgrzymka konińska jest jedną z grup diecezji włocławskiej, jedną z kilku. I to jest grupa tak dość liczna, ponieważ, jak powiedziałem, składa się z około trzystu, trzystu osób. Jest wielu księży, około w tym roku będziemy mieli chyba pięciu czy sześciu księży na pielgrzymce. Jest wiele osób młodych, co jest też cieszy, ponieważ no, młodzież jest taką liczbą przeważającą. I dużo osób jest chętnych, którzy chcą się włączyć w taką pielgrzymkę, którzy powiedzmy nie mogą iść, ale łączą się duchowo z nami, modlą się, czy potem jadą autokarami. I pielgrzymi podejmują taki trud swojego rodzaju, ponieważ wiadomo, to zmaganie się czasami z pogoną, z bólem, z odciskami, z pęcherzami, ale mimo tego pielgrzymi udają się na pielgrzymkę i zanoszą do, do Jasnej Góry przed tron Matki Bożej swoje intencje.
Jak wygląda dzień pielgrzyma? Konińska grupa wyrusza rano, w trakcie uczestniczy w mszy świętej, śpiewa i modli się. Pielgrzymi zanoszą do Częstochowy swoje intencje i prośby oraz podziękowania.
Konkretne intencje, których się nie zdradza, bo są bardzo osobiste, ale konkretne cele, konkretne intencje, a nastawienie świetne. Pogoda trochę nie dopisuje, ale będzie dobrze.
Intencji mam dosyć dużo, przede wszystkim modlę się za moich bliskich. E, idę trzeci raz. Ogólnie jestem z, z Gniezna, a koleżanka jest z Bydgoszczy, także dzisiaj mało spałyśmy. Przyjechaliśmy specjalnie tutaj. <laughs> Już kilometrów trochę, trochę nadrobiłyśmy, ale autem, nie? A koleżanka idzie siódmy raz.
No tak, idę siódmy raz, jestem z Bydgoszczy, jedę pierwszy raz z Koninem. I mam nadzieję, że będzie fajna atmosfera i fajna grupa.
Najpierw tata chodził, przeżył takie nawrócenie, udało mu się rzucić palenie tak od ręki, a był wcześniej nałogowym palaczem i namówił mnie na pielgrzymkę, na pielgrzymkę, kiedy miałem dziesięć lat. Była to wtedy poznańska pielgrzymka na Jasną Górę. A że połowę rodziny mam w Koninie, bo moja mama pochodzi z Konina, to też wybrałem się potem z pielgrzymką konińską. Z tego co pamiętam, łącznie już dwadzieścia jeden mam takich pielgrzymek na koncie. Atmosfera jest naprawdę cudowna. Bardzo szybko zawiązuje się rzeczywiście prawdziwa wspólnota ludzi, którzy sobie pomagają, którzy sobie szukają noclegu, którzy dzielą się kanapkami, wszystkim co mają, sercem przede wszystkim się dzielą.
Jestem na pielgrzymce dlatego, bo mam pewne ważne intencje, ważne dla mnie, dlatego do góry. No i tutaj można poznać naprawdę wspaniałe osoby, wspaniałych ludzi.
To jak już się pierwszy raz pójdzie, to łapie się takiego bakcyla, że później to automatycznie. Urlop tak się planuje, żeby pójść na pielgrzymkę.
Ja jestem po raz dziewiąty, jestem bardzo nastawiona pozytywnie. Zachęcam wszystkich jak najbardziej. Jest miła atmosfera i wszyscy się dobrze bawią.
Dziewiąty raz idę na pielgrzymkę.
Jakie nastawienie?
Bardzo pozytywne, nie mogłam się doczekać. Na pielgrzymkę czekam jak na niedzielę.
Najmłodszy uczestnik pielgrzymki na Jasną Górę ma cztery lata, najstarszy powyżej osiemdziesięciu.
Wszystko, wszystko, co podpadnie, to wszystkie intencje biorę. Za wszystkich się modlę, za księży się modlę, za wszystkich.
Dużo to wymaga wysiłku, żeby przejść do...
A dla mnie to wszystko jedno, jak na działce jestem, obrabiam działkę, to już siłę mam na...
My będziemy pilnować działki, nie przejmuj się, Helena.
<laughs> Będą mi pilnować koleżanki.
Podlejemy, będziemy.
Pielgrzymi do Częstochowy dotrą trzynastego sierpnia, tam spotkają się z biskupem.